Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z książkowym alfabetem, czyli z filmem, który widziałam u Karoliny Kombuk i bardzo on mi się spodobał, więc pomyślałam, że też coś takiego dla Was nagram. Jak widzicie, mamy trochę inne tło z tyłu, ponieważ jestem teraz w mieszkaniu w Krakowie. I ja już ten film raz nagrałam i nagrałam go w Żywcu normalnie na tle mojej biblioteczki, ale gdzieś zgubiłam, <laughs> nie wiem jak, końcówkę tego filmu i nie ma jej. Ani na aparacie, ani na komputerze, nigdzie jej nie mogę znaleźć, a nic nie usuwałam, więc nie wiem, gdzieś wyparowała. A po drugie też nie podobało mi się bardzo, jak wyglądam, nie wiem, czy tam było w ogóle po pierwsze, nieważne. Nie podobało mi się bardzo, jak wyglądam na tym filmie, więc po prostu postanowiłam, że nagram go dla Was jeszcze raz, tylko po prostu muszę go nagrać tutaj, bo w Żywcu mnie aktualnie nie ma. Więc mam nadzieję, że jakoś Wam to tło moje przypadnie do gustu i że też będziecie chcieli oglądać filmy na takim tle, bo czasami pewnie w Krakowie też będę musiała nagrywać filmy, więc dajcie mi koniecznie znać, co o nim myślicie, czy Wam się podoba, czy nie i czy raz za czas mogą się też pojawić właśnie filmy na takim tle, a nie na tle biblioteczki. Jeśli chodzi o książkowy alfabet, to po prostu polecę Wam tutaj książki na każdą literę z alfabetu od A do Z. Tylko że nie znalazłam książki żadnej na literę U, ponieważ ja już czytałam jakieś tam książki wcześniej na literę U, ale nie pamiętam jakoś tak szczególnie żadnej, więc nie chcę teraz mówić o nich, bo nie wiem, czy w tym momencie by mi się tak samo spodobały, jak nie wiem, te 8 lat temu. Nie mam też żadnej książki na literę J. Nie wiem. Tak myślałam nad tym długo, ale nic nie znalazłam, więc jeżeli orientujecie się, czy ja jakąś czytałam, to możecie dać mi znać i możecie mi też polecić właśnie książki na literę J i na literę U. Może Wy coś fajnego mi zaproponujecie. Ale za to znalazłam książkę na literę V, której miało tu nie być, ale jednak będzie, więc zapraszam Was do oglądania. Możemy zacząć od litery oczywiście A, gdzie wybrałam dla Was dwie książki. Pierwsza z nich to Asking for It, Louise O'Neill. I ta książka też jest wydana w Polsce, ja ją czytałam akurat w oryginale, ale w Polsce jest też i ma tytuł Sama się prosiła, sama się o to prosiła, coś takiego. I tutaj mamy książkę, w której ofiara jest obwiniana o gwałt. Więc jest to naprawdę bardzo ciężka książka, książka dla młodzieży, ale nie sięgałabym po nią, jakbym była jakimś tak bardzo młodym czytelnikiem, ponieważ no jednak są tam dość drastyczne momenty niekiedy. Oczywiście ma to wszystko swoje granice, bo jednak no nie jest to kierowana książka do dorosłego czytelnika, ale jednak jest to bardzo ciężki temat, bo oczywiście temat gwałtu. Więc jeżeli tylko jesteście na to gotowi, to naprawdę bardzo Wam ją polecam, bo jest to bardzo ważna książka i bardzo wartościowa. I druga oczywiście miłość z tamtego roku, A Very Large Expanse of Sea. Książka, którą też czytam w oryginale, ale którą też znajdziecie w Polsce pod tytułem Gdyby ocean nosił Twoje imię. Ale myślę, że tutaj o niej nie muszę Wam nic mówić, bo cały YouTube i cały Instagram o niej huczał, gdy miała swoją premierę w Polsce. I też gdy Karolina właśnie Kombuk zaczęła ją polecać pierwsze w oryginale. Ale powiem jedynie tyle, że jeżeli potrzebujecie historii romantycznej, ale takiej, która też niesie ze sobą różne wartości inne, nie tylko te kręcące się wokół tego związku i wokół relacji, to naprawdę ta książka jest świetna. Na literę B mam trzy książki. Pierwsza z nich to powieść graficzna Bloom. To jest historia relacji dwóch chłopaków. Jeden z nich zaczyna, nie pamiętam imion, wiecie, że ja nie mam pamięci do imion, jeden z nich zaczyna pracować w piekarni rodziców tego drugiego, no i tak się poznają i tak jakoś ta relacja ich się rozwija. Jest to coś troszeczkę podobnego do Heartstopper, więc jeżeli lubicie Heartstopper, a wiecie, że ja uwielbiam, to myślę, że Bloom też może Wam się spodobać. Druga książka to Baśnie, których nie czytano dziewczynkom, czyli zbiór baśni, ale nie takich zwykłych, tylko bardziej niezwykłych, ponieważ właśnie tych, których nie czytano dziewczynkom. W tych baśniach dziewczyny są twarde, dziewczyny są odważne, dziewczyny są na równi z chłopakami, więc to jest coś naprawdę niesamowitego i polecam to młodszym czytelnikom, ale też tym starszym. I trzecia książka to coś, po co nigdy nie przypuszczałam, że sięgnę i jest to Becoming Michelle Obamy. Kiedyś po prostu któregoś dnia pomyślałam, a przesłucham sobie to w audiobooku, zobaczymy i naprawdę nie żałuję, bo jest to naprawdę cudowna książka. Nawet jeżeli nie interesujecie się życiem jakoś szczególnie Michelle Obamy czy Baracka Obamy, czy ich całej rodziny, to i tak uważam, że może Wam się spodobać. Michelle Obama opowiada nam oczywiście tam o swoim życiu, od tych młodzieńczych lat do momentu, gdy została oczywiście żoną prezydenta. Mamy tam też początki ich związku z Barackiem i to wszystko jest tak opowiedziane w taki luźny, fajny sposób i bardzo fajnie tak Michelle nawiązuje jakby kontakt z czytelnikiem, nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale czytelnik po prostu się wciąga. Ja należałam do tych osób, które jakoś szczególnie nie interesowały się jej życiem, a książka naprawdę bardzo mi się spodobała, znalazłam tam dużo wartościowych rzeczy, które skłoniły mnie do różnych refleksji, do spojrzenia na różne rzeczy inaczej, więc na pewno jest to coś bardzo wartościowego. Na literę C mam oczywiście jeden z najlepszych reportaży, jakie czytałam, czyli Człowiek o 24 twarzach. I jest to historia najcięższego rozszczepienia osobowości w dziejach. Naprawdę prześwietny reportaż. I druga książka to Clap When You Land Elizabeth Acevedo. Książka młodzieżowa, oczywiście wiecie, że ja uwielbiam Elizabeth Acevedo i tutaj poznajemy dwie dziewczyny, siostry, które nie wiedzą o tym, że są siostrami i dowiadują się o tym w dość przykrej sytuacji, ponieważ ich ojciec ginie w katastrofie lotniczej. Więc też jest to Dość ciężka lektura, ale bardzo wzruszająca i oczywiście styl Elizabeth Acevedo jak zawsze powala. Na literę D. Pierwsza książka, o której już Wam nic nie powiem, obiecuję, tylko tutaj o niej wspomnę. Daisy Jones and the Six. Tak, tyle. Druga. Death Note. Death Note widzicie tu. Tu jest pierwsza i druga część. Przeczytałam pierwszą część tej mangi i jest to cudo. Death Note poznajemy około 17-letniego chłopaka, który nazywa się Light, to pamiętam. I on znajduje właśnie tytułowy Death Note, czyli taki zeszyt śmierci, którym można zabijać ludzi. I tyle Wam powiem, nic więcej nie mówię, ale to jest najlepsza manga, jaką czytałam. Kolejna książka na literę D to Dorośli. Myślę, że słyszeliście o niej na moim kanale, bo też pojawiła się w reading vlogu. Przepadłam. Naprawdę jest to prześwietna książka poruszająca ważny temat, temat macierzyństwa. Nasza główna bohaterka zastanawia się nad tym, czy chce zostać matką, a zostało jej niewiele czasu, ponieważ ma ona około tam 40 lat. Nie ma stałego partnera, nie wie, czy uda w ogóle jej się zajść w ciążę, z kim, jak, czy da radę wychowywać sama dziecko, więc ona zadaje sobie wiele pytań, które myślę, że wiele kobiet też sobie zadaje normalnie tak w naszym życiu. Więc jest to na pewno coś też bardzo wartościowego. <laughs> Same wartościowe książki normalnie. Ale tak, no myślę, że tutaj w dość specyficzny sposób jest to ograne, ale taki pozytywnie specyficzny. Wiadomo, książka ma nie troszeczkę minusów, ale no nie jest to nic takiego, co jakoś szczególnie wpłynęłoby na moją ocenę, więc naprawdę Wam ją polecam. Na literę E mam jedną książkę i jest to Emma, która nie zachwyciła mnie bardzo, ale naprawdę bardzo dobrze się przy niej bawiłam i było to coś przyjemnego. Jednak uważam, że jeżeli nie czytacie za dużo klasyków, to może to być dla Was dość nudne, bo nic jakoś szczególnego tam się nie dzieje, ale fajny jest klimat historii, fajnie jest napisana, więc myślę, że będzie to taka po prostu przyjemna książka, ale nic więcej. Na literę F mam dwie naprawdę świetne książki. Pierwsza to Fale, czyli powieść graficzna, gdzie autor opisuje nam swoją historię, jest on też ilustratorem tej powieści graficznej i opisuje nam fragment swojego życia, swojej codzienności, gdy on i jego dziewczyna dzielili swoją pasję do surfingu, ale również zmagali się z chorobą, na którą zachorowała jego dziewczyna. Mówię zmagali, bo oczywiście tylko ona była chora, ale on to wszystko przeżywał razem z nią. A druga książka na literę F to ilustrowana biografia Fridy Kahlo. Ona się nazywa po prostu chyba Frida Kahlo coś tam. Jest to taka mini biografia, gdzie za pomocą małej ilości tekstu i dużej ilości rysunków mamy właśnie w skrócie przedstawioną historię Fridy Kahlo, która była naprawdę której życie było naprawdę bardzo ciężkie i dzięki tej mini biografii zaczęłam mieć po prostu ochotę sięgać po więcej książek o niej i dowiadywać się więcej o jej życiu, bo jest to coś po prostu bardzo ciekawego, ale też bardzo bolesnego. Na literę G oczywiście muszę zacząć od Giant Days, czyli moich ukochanych komiksów o trójce dziewczyn, które wchodzą w dorosłość, studiują razem, przyjaźnią się i razem po prostu przeżywają swoją codzienność ze sobą, a my razem z nimi i jest to coś przeuroczego. Na literę G mam też książkę Geekarella, o której na pewno wiele razy słyszeliście, więc nie muszę tu dużo mówić. Jest to po prostu retelling Kopciuszka, ale tutaj Kopciuszek jest geekiem. Jest to coś bardzo luźnego, bardzo takiego fajnego, co Was po prostu wciągnie. Ma fajny klimat ta książka, będzie na pewno fajna na jesienne wieczory, więc naprawdę Wam ją polecam. Na literę H mam niedawno przeze mnie przeczytaną książkę Heart Comfort Weroniki Łodygi. Książka polskiej autorki, młodzieżowa, obyczajowa, która myślę Was urzeknie. Mamy tutaj historię relacji dwóch nastoletnich chłopaków, ale my tu nie skupiamy się na tym, między kim rodzi się to uczucie, ale bardziej skupiamy się po prostu na bohaterach, co jest moim zdaniem niesamowite. Oczywiście na literę H Harry Potter, ale tutaj <laughs> nic więcej raczej nie muszę mówić. I jeszcze dwie książki na literę H. Z takich poważniejszych mamy na pewno Horyzont Jakuba Małeckiego, gdzie poznajemy Zuzę i Mańka, którzy przeżywają dość ciężkie etapy w swoich życiach, ale może w jakiś sposób będą w stanie sobie nawzajem pomóc. Nic tutaj więcej Wam nie zdradzam, sięgnijcie po Horyzont, ponieważ Jakub Małecki niesamowicie pisze. I oczywiście czwarta książka na H to Heartstopper, ale tutaj wiecie, już Wam wspominałam o tym, historia miłości dwóch nastoletnich chłopaków. Coś przecudownego, takiego delikatnego i uroczego. Cudo. Na literę I mam mój cudowny Instytut Stephena Kinga, czyli historia 12-letniego Luka, który trafia do instytutu, do którego trafiają dzieci, które mają zdolności telekinezy i telepatii. I Luke za wszelką cenę z instytutu chce uciec, bo tam dzieją się naprawdę straszne rzeczy, ale jeszcze nikomu nie udało się z niego uciec. To jest jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałam w tamtym roku. Naprawdę jest świetna. I nie zraźcie się ilością stron, bo jest to dosyć gruba książka, ale jak Was wciągnie, to popłyniecie przez nią. Omijamy literę J, tak jak mówiłam, nie mam tutaj żadnej książki i teraz literka K. Na literkę K mam jedną książkę i jest to Kontakt alarmowy. Historia obyczajowa, gdzie poznajemy oczywiście dwójkę osób, chłopaka oraz dziewczynę. Razem z nimi wchodzimy w ich dość nową relację, ponieważ oni w tej książce dopiero się poznają. I nie jest to nic niezwykłego, ja od razu mówię, nie jest to jakaś fenomenalna książka, ale jest to coś przeuroczego, gdzie tytuł ma tak cudowne znaczenie, że jak ja się o tym dowiedziałam, tak mi się ciepło zrobiło na sercu, więc uważam, że jeżeli potrzebujecie po prostu takiej ciepłej historii, gdzie jednak nasi bohaterowie nie mają idealnego życia, przeżywają różne rzeczy, są tam nawzajem, żeby sobie pomóc, to ta książka będzie naprawdę świetna. Na literę L mam moją cudowną Lukrecję, czyli serię, którą niedawno zaczęłam czytać. Jest to coś podobnego do na przykład Mikołajka, ponieważ autorką jest też córka autora Mikołajka, więc tutaj mamy takie powiązanie. Historia po prostu około 12-letniej Lukrecji, dziewczynki, z którą przeżywamy jej codzienne życie, jej wchodzenie w dojrzewanie, w okres dojrzewania. I ja jestem osobą 21-letnią, a i tak naprawdę świetnie się przy tych książkach bawię, więc polecam je i dla młodszego, i dla starszego czytelnika. Na E mam książkę, która mnie jakoś szczególnie nie zachwyciła. Bawiłam się przy niej ok, ale nie było to nic niezwykłego. Ale myślę, że większość osób może się z nią bardziej polubić i jest to Łauma. Tutaj poznajemy Dorotkę, czyli dziewczynkę, która wraz z rodzicami wyjeżdża na wieś i tam z różnych powodów zostaje. I powoli tam układają sobie życie, ponieważ z miasta przeprowadzili się na wieś, wiadomo, nie są do niektórych rzeczy przyzwyczajeni, ale zaczyna im się tam podobać i pewnego dnia tata Dorotki zabija węża, który mieszkał pod kredensem i to zapoczątkowuje różne dziwne wydarzenia w ich życiu. Ja ją dość dawno temu czytałam, więc może spróbuję sobie jeszcze raz po nią sięgnąć i zrobić sobie reread, ponieważ no nie będzie to na pewno nic długiego i czasochłonnego, bo książeczka jest króciutka, więc może akurat teraz bardziej mi się spodoba. Na literkę M mam tyle wspaniałych książek, że nie wiedziałam po prostu, co wybrać. Zacznijmy od najcięższej, czyli Missoula. Książka o gwałtach w amerykańskim miasteczku uniwersyteckim, najlepszy reportaż, jaki czytałam, ale też najcięższy, książka, przez którą wiele osób nie może przebrnąć i ja się temu nie dziwię. I wiem, że wiele osób sięgnęło po nią z mojego polecenia i niektóre pisały mi właśnie, że nie dały rady jej skończyć, bo była tak ciężka i tak bardzo wpływa na nasze samopoczucie, że naprawdę niekiedy no nie da się jej skończyć. Mi się udało, ale było to naprawdę coś przeciężkiego. Płakałam na tej książce już na 30 stronie i płakałam po prostu co chwilę. Druga przecudowna historia miłości czterech sióstr, czyli Małe kobietki, coś, o czym na pewno słyszeliście, a jeżeli nie słyszeliście o książce, to na pewno słyszeliście o filmie, w którym zagrała Emma Watson. Przewspaniała, wartościowa historia, klasyk, który moim zdaniem jest naprawdę fajny na początek. I jeszcze teraz tak szybko trzy książki. Mroczniejszy odcień magii, czyli naprawdę świetna fantastyka dla starszego czytelnika. Myślę, że to jest naprawdę dla starszego, bo jest dość pogmatwana i dość skomplikowana, ale naprawdę świetna. Mamy też sci-fi też dla starszej osoby raczej, czyli Mroczna materia. <laughs> Książka, która sprawiła, że ja zastanawiałam się, czy żyję w dobrej rzeczywistości. Tutaj nasz bohater główny zostaje porwany i budzi się w innej rzeczywistości, ale w której ma świadomość też ze swojego dawnego życia.
Ta książka sprawiła, że mi się coś zaczęło tam w głowie dziać, naprawdę. I oczywiście Miedziaki, o tej książce tu nie mogłam zapomnieć. Naprawdę bardzo ważna książka, poruszająca między innymi temat rasizmu. Na literę N jedna z najlepszych książek mojego życia, czyli Nieznośna lekkość bytu Milana Kundery. Ta książka sprawia, że mi odejmuje mowę, bo ja nie potrafię opisać tego, jakie emocje mi towarzyszą, myśląc o tej książce i jakie towarzyszyły mi czytając ją. Uważam, że po prostu w tej książce każdy z Was znajdzie cząstkę siebie. Na pewno nie jest to książka łatwa. Jest to książka dość powolna, książka, którą myślę, że dużo osób może odłożyć, ale z drugiej strony też dużo osób może się w nią wciągnąć. I jest to taka książka, którą my po prostu przeżywamy, czytając ją. I ja widzicie, że ja po prostu nie wiem, jak ja mam ją dokładnie opisać, ale no jest to coś naprawdę niesamowitego. Książka o miłości, o bólu, który miłość ze sobą niesie, o człowieczeństwie takim, o przyjaźni, o nienawiści, o po prostu wszystkim, co nam w życiu towarzyszy. Przeczytajcie koniecznie. Druga książka to też moja miłość, czyli Nienauczalni. Książka, która kierowana jest bardziej do młodszego czytelnika, ale uważam, że starsza osoba też będzie się przy niej świetnie bawić. Poznajemy w niej klasę nienauczalnych, do której trafiają dzieci, które nie radzą sobie z tym normalnym tokiem nauczania w szkole i uczy ich między innymi pan Kermit, który no nie za bardzo lubi to, co robi. <laughs> Jest troszkę już zmęczony życiem i ma dosyć dużo nieprzyjemnych sytuacji z tą klasą, ale w tym wszystkim jest tyle radości, tyle humoru i tyle też wartości. Bo ta książka też jest wartościowa, pomimo tego, że jest bardzo zabawna i taka śmieszna, to i tak naprawdę jest w niektórych momentach ważna i może młodszego czytelnika czegoś nauczyć. Na literę O mam mangę Orange. I była to pierwsza manga, którą ja przeczytałam w ogóle i też pierwsza manga po angielsku. Jeżeli chodzi o język, to jest bardzo prosty. Jeżeli chodzi o historię, to pomysł na fabułę jest genialny moim zdaniem, bo tutaj mamy dziewczynę, która otrzymuje list od siebie z przyszłości i ona z przyszłości próbuje ostrzec ją przed różnymi wydarzeniami, które mogą się pojawić w jej życiu, wydarzyć w jej życiu. Więc pomysł genialny, realizacja też ok. Wiadomo, w mandze nie mamy dużo tej treści, ale na pewno trzeba patrzeć na to, że bohaterowie są dość specyficznie wykreowani w mangach i jest to podobno powtarzalne dość i po prostu tak jest. Ja na początku o tym nie wiedziałam, bo to była moja pierwsza manga, ale później pisaliście mi w komentarzach, że na przykład zachowanie głównej bohaterki, jej charakter jest dość popularny po prostu w mangach i to do tego trzeba się przyzwyczaić. Więc jeżeli chcecie jakąś taką fajną mangę, która Was wciągnie, ale nie będzie to nic wymagającego, to ta będzie naprawdę fajna i ona też jest wydana w Polsce. Wiem, że w Polsce ja mam dwa wydania po angielsku I to jest tak jakby w dwóch tomach, takich grubych, a w Polsce po prostu są one podzielone na więcej części. Mam też dwie książki dla młodszego czytelnika. Pierwsza to Obiecanki, historia rodziny Szopów, gdzie tata odchodzi od swojej rodziny i zostawia żonę oraz dwójkę córek, które teraz muszą poradzić sobie z nową sytuacją w życiu. I druga książka dla młodszego czytelnika to Other Words for Home. Książka, w której poznajemy młodą dziewczynkę, która wraz z mamą musi wyjechać z Syrii do Ameryki, do swoich krewnych, a w Syrii zostawia tatę oraz brata i poznajemy po prostu jej nową sytuację w życiu, do której ona sama musi się przyzwyczaić, nowe otoczenie, nowych ludzi, nowy język, więc jest to na pewno bardzo ciężka dla niej sytuacja i my razem z nią to wszystko przeżywamy. Na literkę P mam na pewno Piękno, które pozostanie. Książka dla młodzieży, która moim zdaniem jest bardzo niedoceniona. Porusza ona ważną tematykę, tematykę żałoby. Poznajemy tu trzy różne osoby, które zmagają się ze stratą najbliższych osób. I tutaj ta żałoba jest na pierwszym planie, jest najważniejsza, mamy jej tu bardzo dużo i to mnie w tym wszystkim najbardziej urzekło. I oczywiście mój patronat, czyli Przy naszej piosence, historia Kornelii oraz Antka, którzy poznają się w dość specyficznej sytuacji i z tego wykluwa się relacja, można tak powiedzieć. Antek to jest jeden z moich ulubionych bohaterów książkowych. Naprawdę pokochacie tego człowieka. Na literkę R mam książkę Red, White and Royal Blue. Historia dwóch chłopaków. Jeden z nich jest prezydentem, nie prezydentem, synem prezydentki USA, a drugi jest księciem z Wielkiej Brytanii. Chłopcy na początku się nie lubią, ale później ich relacja troszkę tam się rozwija. Przeurocza, prześmieszna, prześwietna książka, która też została wydana w Polsce, ale ja nie polecam wam polskiego wydania, bo ja go nie czytałam. Czytałam tę książkę w oryginale, ale wiem, że polskie wydanie też jest, więc jeżeli nie chcecie po nią sięgać po angielsku, to możecie sięgnąć po polsku. Na literkę S mam oczywiście Siedmiu mężów Evelyn Hugo, coś co też uwielbiam. Jest to książka Taylor Jenkins Reid, czyli autorki Daisy Jones and the Six. Tutaj poznajemy gwiazdę Hollywood, Evelyn, która udziela wywiadu Dominique, młodej dziennikarce, i opowiada tam o swoim życiu i między innymi też o swoich siedmiu mężach. Nie mogę zapomnieć tu o serii Save Mony Kasten, czyli Save Me, Save You i Save Us. Są to obyczajówki romantyczne, romanse takie, ale przecudowne, które Was wciągną, zaangażują i po prostu będziecie połykać te książki w jeden dzień, tak jak my z mamą to robiłyśmy, bo moja mama też uwielbia tę serię, więc tutaj macie dowód, że nie tylko jest ona dla młodszych, jest też dla starszych i dla dorosłych osób, więc naprawdę polecam, jeżeli potrzebujecie fajnej obyczajówki z wątkiem romantycznym. I trzecia książka na literkę S to Słowik. Słowik jest to książka autorki Wielkiej Samotności, jednak Słowik troszkę mniej mi się podobał, ale i tak ją polecam, ponieważ była to dobra książka. Poznajemy w niej historię dwóch całkowicie różnych sióstr, które mają całkowicie różne życie A to wszystko rozgrywa się w 1940 roku we Francji. I już kończymy zaraz, teraz literka T, gdzie oczywiście nie mogę zapomnieć o The Poetess, czyli książce Elizabeth Acevedo, gdzie poznajemy nastoletnią Xiomarę, której ciało zaczyna już się troszkę zmieniać i na to zaczynają reagować chłopcy oraz mężczyźni w bardzo niestosowny i nieodpowiedni sposób, co Xiomara zaczyna zauważać i przeszkadza jej, to nie wie, jak się tego pozbyć, nie wie, jak się przed tym ukryć. Przeżywa dość ciężkie sytuacje w swoim życiu, dość ciężki okres, do tego zachowanie jej matki na pewno nie pomaga. Jej matka to jest po prostu tragedia, naprawdę. I pewnego dnia Xiomara zostaje zaproszona do kółka takiego poetyckiego w jej szkole, jednak jej matka nie może się o tym dowiedzieć. Xiomara nie wie, jak to obejść, wszystkie swoje myśli trzyma w sobie, nie może nic swojej mamie powiedzieć, co oczywiście nie powinno mieć miejsca, powinna mieć w niej oparcie, ale tego nie ma. Mamy tam bardzo ważne kwestie poruszone i akceptacji siebie, i przedmiotowego traktowania kobiet, i religii, i po prostu takiego dojrzewania. Naprawdę bardzo poruszająca i fajnie napisana książka. Do tego w ten sam sposób napisana, czyli tym slam poetry, taki poezja typu wolnego, tak? The Black Flamingo, książka o chłopaku, który chce zostać drag queen. Pamiętam, że miałam w stosunku do niej troszkę większe oczekiwania, ale jeżeli podejdziecie z taką luźną głową do niej, to myślę, że Wam się spodoba, jeżeli lubicie taką tematykę. Na literkę W mam książkę We Should All Be Feminists, bardzo ważna książka, gdzie autorka porusza temat feminizmu ze swojego punktu widzenia i ze swoich doświadczeń w życiu. Oczywiście Wielka Samotność, przewspaniała książka, jedna z najlepszych książek, jakie w życiu przeczytałam, gdzie poznajemy rodzinę, która przez dość impulsywną decyzję ojca przeprowadza się na Alaskę. I tam rozpoczyna bardzo ciężkie życie, lekko mówiąc, nie tylko przez klimat Alaski, ale też przez sytuacje rodzinne. Na literkę V mam książkę Vox, w której mamy świat, w którym kobiety mogą mówić tylko 100 słów dziennie. I ostatnia literka, czyli literka Z, gdzie pierwsza książka to reportaż Z miłości to współczuję, opowieści z Omanu, gdzie właśnie mamy te opowieści z Omanu, które może nie zachwyciły mnie jakoś szczególnie, oczekiwałam troszkę więcej od tego reportażu, ale i tak uważam, że jest naprawdę bardzo dobry i fajnie napisany, przystępnym językiem i w taki sposób, że po prostu nas wciągnie. Z takich lżejszych książek to na pewno Zamiana, która urzekła mnie, jak ją czytałam. Historia wnuczki oraz babci, które zamieniają się swoimi miejscami i zaczynają żyć tak jakby swoimi życiami. I ostatnia książka to klasyk, czyli Zabić Drozda, gdzie poznajemy dwójkę rodzeństwa, których ojciec broni czarnoskórego mężczyznę oskarżonego o gwałt. Mamy tam oczywiście poruszony temat rasizmu. Książka, która w pierwszej połowie jest taka no średniawa, ale druga połowa Bardzo dużo nadrabia. To wszystkie książki, które chciałam Wam tutaj w tym filmie polecić. Mam nadzieję, że znaleźliście tu coś fajnego dla siebie, coś, czym się zainteresowaliście. Oczywiście pamiętajcie, że ja tutaj nie podawałam tylko i wyłącznie książek, które były po prostu najlepsze na świecie. Tu były książki, które miały wiele minusów, ale uważam, że na przykład Wam mogą się bardziej spodobać. Książki, które były dla mnie ok, ale nie były jakoś niezwykłe, ale też książki, które były właśnie dla mnie niesamowite i jedne z najlepszych książek, jakie przeczytałam w życiu, więc są tu różne tytuły, ale mam nadzieję, że po prostu coś sobie z nich wybierzecie dla siebie. Dajcie mi koniecznie znać, jeżeli czytaliście któreś z tych książek i piszcie mi, co o nich myślicie. Mam nadzieję, że jakoś się trzymacie, pomimo tych tragicznych wydarzeń, które mają teraz miejsce. Pamiętajcie, że jeżeli potrzebujecie pogadać z kimś, to zawsze możecie do mnie pisać. Ja jestem na Instagramie aktywna cały czas, staram się odpisywać każdej osobie, zawsze odpisuję, czy po krótszym czasie, czy po dłuższym, zawsze, więc tam z każdym problemem możecie do mnie przyjść. A ja już dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!